Karnym. Rzut rożny dla PSG. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu. Verratti! Gol! Co za niesamowity strzał! No czekam na powtórkę, bo naprawdę palce lizać akcja!
Zgadzam się, to było kapitalne uderzenie. Naprawdę należą się wielkie wyrazy uznania.
Nie wiem, czy taki miał zamiar, ale wyszło znakomicie. Liczy się gol.
Zaryzykował i dość niespodziewanie zmienił wynik tego spotkania.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest jeden z rogu. Marcos Llorente. Llorente! Tak, tak! Piłka w siatce! Bramka po takim strzale! No akcja stadiony świata!
Strzał niemal idealny. To jest piękne w tej grze. Ni stąd, ni zowąd mamy jednego z najpiękniejszych goli w sezonie.
Mocny strzał z daleka i bramka.
Tak, to było świetne uderzenie, ale bramkarz powinien zachować się lepiej.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Zmusili ich do wybicia. Będzie wrzut z autu. Yuri Tielemans. Uderzenie! Bramka! Tak, pada gol! Ależ huknął! Nie mogę wyjść z podziwu!
Bramkarz też chyba myśli podobnie. Zresztą nawet kibice przeciwników docenili klasę i precyzję tego uderzenia.
Muszę to zobaczyć z innego ujęcia kamery. Byłem pewien, że piłka minie bramkę.
Ja też zastanawiam się, czy rzeczywiście planował tak strzelić, czy też lekko zeszła mu piłka.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Bramki! Gol! Co za niesamowity strzał! No czekam na powtórkę, bo naprawdę palce lizać akcja!
Zgadzam się, to było kapitalne uderzenie. Naprawdę należą się wielkie wyrazy uznania.
No sam nie wiem, jak mu się to udało.
Rzeczywiście strzelił tak zwaną słabszą nogą.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Ładnie! Tak, tak, piłka w siatce! Bramka po takim strzale! No akcja, stadiony świata!
Strzał niemal idealny. To jest piękne w tej grze. Ni stąd, ni zowąd mamy jednego z najpiękniejszych goli w sezonie.
Zdobyli gola i to nie powinno dziwić. Są dzisiaj wyraźnie lepsi. Zasypywali rywala gradem strzałów. Piłka musiała w końcu trafić do siatki.
Ich przewagę widać na całym boisku. Mają w sobie jakąś siłę. Kontrolują przebieg spotkania.
I
I Jacek Laskowski. Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Ciekawe, jak zaprezentują się oba zespoły.
Ależ petarda! Gol! Co za niesamowity strzał! No czekam na powtórkę, bo naprawdę palce lizać akcja!
Zgadzam się, to było kapitalne uderzenie. Naprawdę należą się wielkie wyrazy uznania.
Potężny strzał z daleka, a jednak piłka znalazła drogę do bramki.
Fantastyczne uderzenie, ale z takiej odległości bramkarz nie powinien dać się zaskoczyć.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Wulnet Basza. Dobra pozycja do oddania strzału. Kapitalne uderzenie! Jest gol! No to był strzał z najwyższej półki. Bramka, którą będziemy chcieli oglądać wielokrotnie.
Wspaniałe, precyzyjnie uderzona piłka. Bramkarz w takich sytuacjach nie ma nic do powiedzenia.
Ależ błyszczy dzisiaj formą. To już drugie trafienie. Może obejrzymy hat-tricka w jego wykonaniu. Spójrzmy na to z innego kąta.
Ładnie! Tak, tak, piłka w siatce! Bramka po takim strzale! No akcja, stadiony świata!
Strzał niemal idealny. To jest piękne w tej grze. Ni stąd, ni zowąd mamy jednego z najpiękniejszych goli w sezonie.
Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania. Znakomita gra.
Doskonała gra i myślę, że pewnie zmierzają po zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu.
Te dwa
To na pewno jeszcze nie koniec emocji.
długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że... Ładnie! Tak jest! Bramka i to jaka! To był strzał, jakie rzadko oglądamy. Mógłbym powiedzieć, zamawiamy, Jacek, więcej takich strzałów.
O, popieram, poprosimy takie w każdym meczu.
Widzimy jeszcze raz, jak padła bramka. Niewiele tam brakowało, żeby to obronił.
Musnął piłkę, ale uderzenie jednak było na tyle mocne, że piłka wpadła do bramki.
No, przewaga zaczyna być widoczna. 2-0. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Ależ petarda! Tak, tak! Piłka w siatce! Bramka po takim strzale! No akcja, stadiony świata!
Strzał niemal idealny. To jest piękne w tej grze. Ni stąd, ni zowąd mamy jednego z najpiękniejszych goli w sezonie.
Piłka odbija się od poprzeczki i wpada do bramki. Coś niesamowitego.
Przez chwilę myślałem, że wróci w pole karne, ale dopisało mu szczęście. Piękny gol.